O, Palpatine na pewno go nie trafię.
O, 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 o.
Ten stoi jak pa? Nie, blokuje się. Dobra, ten debil po prawej jest. Ło, widziałeś, jak go wywinęło?
Co to by?
Ja go trafić nie mogłem przez to.
Widziałem.
No, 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 no. No, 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 kurwa. Ten debil do mnie idzie. Na pałę, no a ja! Kurwa! Widziałeś jak... A nie, żyk po prostu. Ty no zajebam jak byłem parę metrów od niego i leżałem. No kurwa, na pewno, nie? A jak inni leżą, to są kurwa nieśmiertelni. Pewnie został ten spocony, oczywiście, że tak. Jego trzeba za każdym razem pierwszego jebać chyba, no najlepiej. Cholera. XD. Ech, spocony ściek jebany, kurwa. Trzeba napisać to co zawsze. <clears throat> Nie potrafię kurwy chociaż po angielsku napisać. Nie, kurwa, podludzki język. O, super zdolność zjebana. W sumie dobrze ten, tylko patrz na HP swoje też. Aha. <laughs> Widziałeś to?
O.
Tyłem kurwa cię przyciągnął, nie? Super gra, kurwa. Pamiętaj, nie ma cheaterów nigdy. Aha. O ja pierdolę. Waży HP.
Wiem, właśnie widzę.
Pierdolone kurwa cheaterstwo. No tak jak te typy co na tym, nie? Co się tyłem kurwa blokowały. Ja pierdolę po prostu. O. Ale nie na pałę też tak ten, nie? Że już nie wyjebał się za to. O kurwa. A to chuja ci zrobi. Chociaż? Zbalansowana zdolność. Pamiętaj.
Aha.
On mi więcej bije niż ja dużo.
No. To niby jest jakaś karta na to, ale kurwa bez przesady, nie? Ty kurwa uderzenie w plecy to...
No.
No i kurwa za każdym razem parę HP zostanie, ja pierdolę. <clears throat> Wiesz, najlepiej poczekaj, aż on się wyjebie, tylko żeby cię teraz nie przyciągnął ani nic. Jak on się wyjebie jakoś, wiesz, na pałę czy coś, to dopiero dwójkę jebnie i coś tam zacznie nakurwiać.
No, no. Było złe. No, aha!
No bo ta dwójka jest very balanced, nie? <clears throat>
Balanset.
Teraz zróbmy bardzo ciasno, ciasno move.
Czy jak? A.
Czy nie wiem, czy akurat... A, w sumie chuj. Pierdolony frajer, kurwa. <clears throat> No oczywiście, kurwa, pamiętaj, nie ma lakierów, nie ma nic, kurwa, sam skill zawsze. Ja pierdolę, kurwa, chyba na tym ułamku HP to kurwa 10 razy już, ja pierdolę. <clears throat> Chyba mola trzeba będzie, ale to... Gdzie to kurwa teraz robić? Tu chyba najlepiej będzie, nie?
Gdzieś.
Przy tym, bo można wokół tego łazić. Tylko trzeba ich sprowokować, żeby gdzieś wyszli na środek. Pajac z drugiej strony.
Tam mol idzie z prawej, widzicie? Mol idzie.
Rzucam tu.
Sztuczka, której nauczył mnie przyjaciel.
A gdzieś chciał mnie wyjebać, to wyjebię mnie do ciebie. Porażam? Wal. No i on to przeżył. Masz tonik? Dobra, ciasno. Teraz na boka. Dobra, dobra, wa, nie. Staminy nie ma. Ty gówno ma, ale no. I wygraliśmy. I został oczywiście ten spocony, kurwa. To nic nie zrobi nam.
Na zewnątrz.
Chodź na te otwarte, w chuj, nie?
Już na zewnątrz. Mhm.
No. Dym. Super zdolność, nie?
Był jakiś ruski underpeople.
Pamiętaj, Ruscy nigdy nie są cheaterami, nie? Dlatego, kurwa, w każdej grze są nazywani zjebami cheaterami, nie? Wiadomo. Niech się teraz, kurwa, poci i zesra. Będzie tak próbował podejść. Co, idzie teraz na pałę? Ta. Dobra. Porażam? Nie porażam. Kurwa, to chuj. Dobra, wal go cały czas. Ez. I chuj. <clears throat> Teraz co? Dobra, daj dwa te majtryki, tylko się nie wyjeb nią na pałę, a potem tych sranakinów, kurwa. Skillwalkers.
No, no, no.
<laughs> Kurwa, ruskie podludzie.
Ukraińcy to połora.
No tak, bo oni ją rozpętali przecież, nie? Bo śmią istnieć, kurwa, koło ruskich. Ja pierdolę po prostu. <laughs> Ale nawet...
Oj, to będzie złe.
<clears throat> Możemy odjebać dwa mindtricki Wuderowi i Grievousa spróbować zabić. Czy Goebbelsa, kurwa, bruch.
Zależy kto którym gra.
To też pytanie, to jak ten... Nie widać właśnie. Ten z wyższym levelem można zostawić na koniec chyba ewentualnie, nie?
Jeszcze nie.
Dobra, to Wudera jednak.
Tak.
Czyli dwa mindtricki dla Grievousa.
Grievous jest...
Dobra, dawaj Wudera.
A, udało się.
W chuj. No nie uda się, jak się trzymają koło siebie, nie?
Zdecydowanie.
Widzę to coś, to kurwa po prostu...
Nie ma Jest pogoda ducha.
Zesraj się. Dawaj, szybko tego zjeba. Szybko, szybko, szybko! Spierdalaj ten kurwa sre... O kurwa. Dobra.
Nie ma ignorancji, jest wiedza.
Uważaj, uważaj, uważaj. Pizdę se kurwa pójdź. Majtyka mu WDR znowu? Kurwa, to cheater... Nie, w ogóle nie jest cheaterski move, kurwa, ten poskok jebany. Kurwa, pierdolę, takie świecie jebane, kurwa. Community potrafi, kurwa, jeden na jeden sraty taty, kurwa, to czemu tego nie zabronią, kurwa, takie pizdy jebane.
Na kogoś, kto chełpi się zabijaniem Jedi, kiepsko
Jest.
Dobra, łatwo. Ten cheater, kurwa, jebany. Dwa mindtricki i dawaj na pałę po prostu. Tego powinno ustatkować.
Twój mistrz powinien był cię uczyć panowania nad impulsywnością.
Tylko uważaj na HP cały czas, nie? Dobra, chuj mu w dupę. Mindtricka wal jak masz.
Tusze.
Jeszcze nie mam. Nie dostał. Aha, fajne, kurwa. Szarża, super, kurwa. Zdolności jasnej strony, kurwa.
On robi, widzisz co?
A nie działa nawet puść na to! Jak to robi, super!
Znów musimy to powtarzać, generale.
Aha, co to było? Uważaj. Srają. Na pałę. Nie dostał tego Majtrika. Nie musimy go zabić, pamiętaj. Żeby się nie wyjebał na pałę.
Przestaniesz atakować moich przyjaciół.
Debil. Chodź bardziej na otwarte.
No, my ich taktycznie rozkurwimy, wyjebane. Jeden jest kurwa spocony i niedojebany i do tego cheaterski, no to no. Mantrika ma?
Wiesz, co w tobie doceniam?
No, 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 no! No kurwa, śmieciu jebany. Jak się sra nagle w obronę. Mhm. A, push mi się zjebał. O, zużyło mi tego pusha. Mhm. Brawo ty. Ezy. Za każdym razem, kurwa, będziemy tak pisać. Anakin czy ten? No ja w sobie Luka już bardziej. Czy ja muszę ten... Zostawić kartę mocniejszego pusha, czy nie?
Nie wiem, chyba nie.
Dobra, wezmę na większe obrażenia. Czy ten push, wiesz, moglibyśmy jednego odrzucić bardziej, nie? Ale chuj. Nie wiem, czy oni tam 26 milionów chyba stracili, nie? W tej kurwa całej wojnie. Profesjonalnie, kurwa, nie? Sromatnie na pałę, na pałę. Wiesz? Czy żyjesz, kurwa? <laughs> Start rundy żyjesz. Wuder i Duku, no to... Aż pytanie, czy nie lepiej byłoby się wyjebać, kurwa, po prostu. A dobra. Czekaj, kto gra kim? Znowu trzeba Wudera. Ale te Duku wtedy w ogóle nie bijemy, bo on, wiesz, na tej dwójce nas rozkurwi w sekundę. <clears throat> Dobra, chodź, podejdźmy. Przyciągnij tego zjeba i nakurwiamy go szybko na pałę. Dawaj, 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 dawaj. No, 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 no. Sięgasz, czy nie?
Co? Nie sięga go jeszcze.
No przyciągnij. A, co to było, kurwa? Uważaj na duszenie. Zjeb nic nie robi, kurwa, w ogóle, nie? Ten debil. Teraz się ruszył. Dobra, nic nie robimy. Stój. Do tyłu. Pizdu. Ej, co, ma full HP prawie? Aha, dobra, boosta ma, okej. Okay. Sam manewr, nie?
Tak, to jeszcze raz.
Odjebiemy, jak ten. Mamy wszystko. Będzie blokował.
O, nie tego, ale trudno.
Uważaj na duszenie. No, fajny, kurwa, blok!
Może...
Jebana szmato, kurwa. Uważaj. Na mnie będzie szedł na pałę.
Znowu ma? Skąd niby?
Pa, na pałę, na pałę, pa, kurwa, on jest taki pro, pa, kurwa, na pałę.
No kurwa mać. Zjebałem zdolność. Oni nam... Aha, jak on mi zadał te obrażenia, kurwa! Nie jest cheaterem w ogóle, nie? W ogóle. Kurwa mać po prostu. Próbuj tam przeżyć. Nie, ten Duku w ogóle nie jest odpalony. Nie, w ogóle. Kurwa, tu napala jak debil, tu odpierdala, kurwa, nagle uderzenia w plecy. To będzie WDR jakoś, no nie wiem, kurwa. Ja się nawet blokować tą kurwą jebaną nie mogę, bo kurwa, bez przerwy uderzenie w plecy, kurwa. Kurwa mać. No. Wiesz co? Wyjebmy się. No ten debil nie mógł prostego uderzenia zrobić, kurwa. Nie, wyjeb się i nie będą mieli tych dwóch główien. Oni są OP w chuj. Więc jebać to.
Jeszcze wygram. Bo nie.
Nie ma sensu, to jest odpaleniec, a Duku jest zbyt dojebany, nie? Teraz ich rozjebmy. Ja bym wziął tą kartę mocniejszego pusza. I spróbował tamtego debila drugiego zajebać, nie? Znaczy wyjebać chociaż.
Czekaj, zaraz wezmę. Bobę, coś chyba bym się zesrał.
Ze śmiechu chyba. <laughs>
Czekaj, czekaj, czekaj.
Nie, to mieczyki, kurwa, cały czas. I znowu pewnie Goebbels, kurwa, balans, kurwa.
Nie, on na tym Goebbelsie, on po prostu tak się szybko obraca, ja nie wiem, ja miał
To jedna rzecz, ale jaką kurwa te podskoki pierdolone, kurwa, gówno. Super zbalansowane rzecz.
monitor 240 Hz, 300 FPS-ów.
Tak, oczywiście. A 300, kurwa, 1000 chyba.
Też tak mogę zrobić, tylko po prostu ten obraz tak mi się na 3 godziny obraca.
No ale wiadomo.
Bo ja mam na przykład teraz mam 120 FPS-ów, no to
Dobra, zobaczmy, kto jest kim. To jest jeden zjeb. Ten drugi gdzie jest? A, koło niego chyba.
też tam.
Dobra, to jest ten gościu. Molem jest ten słabszy. Ten znowu odpierdala makarenę. Ten się blokuje od razu. Ja pierdolę. To co, Grievesa? No co to było, kurwa? Uważaj, jesteś sam. Ej, gdzie? Nie, co ty, gdzie ty jesteś, lul? Znowu mola, nie? Jak się ten... Znowu.
Było to ciekawe dość.
No. A i on ma full HP. No tak, balans. W chuja trochę im polecę. No blok włączyłem, jak on mnie kurwa wypchnął niby. Nikt nie cheatuje, pamiętaj, kurwa, nigdy, nigdy, kurwa. Blok jest w dupie, kurwa, nie działa nigdy, po chuj. Frajerskie, kurwa, chmury. Chuja go zrobię na chwilę.
Nie wyszło.
Idę do ciebie już. A no, kurwa, powiedz mi, że nie jest cheaterem, kurwa. Ten blok jest dla jaj chyba włączony.
Uważaj na Grievousa cały czas. Dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go.
No dobij go, dobij, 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 dobij.
Mam!
Jest. Przeżyj tam, zaraz wrócę.
Czemu nic nie zrobi? Chyba. Pierdolony cheater, kurwa. Chuj, ważne, że łatwo. O, nie blokował się, nie, wyjebane. O, S-win, dobra. Ej, można, tak można, nie? Już mamy wygraną, można sobie łazić po mapie, kurwa. Pierdolę, kurwa, takie coś. Jakiś, kurwa, 70 level ma na tym i odpierdala jakieś gówno, kurwa.
Ej. Napiszę mu, jak ten typ sobie ma. O, uuu.
<laughs>
Ja, znowu small, big, energy. .com.
Jeszcze jak te lagi do tego wchodzą, to jest, kurwa, komiczne.
Kujesz i
Ale on jest naprawdę głupi, kurwa. Nie podejdzie, kurwa.
się powie... Staj na chwilę.
No.
Podskakujesz i w powietrzu się obracasz i uderzasz do tyłu.
Tak, tylko że mi to wejdzie raz na 1000 razy, kurwa. Bo oczywiście zawsze każdy chuj się zdąży obrócić, nie? Ale o tym ruchu to ja wiem. To jak Grievesem to jest jebane, co on się, kurwa, naraz stoi i obraca, czy co, kurwa?
To tak działa oczywiście. Nie wiem, co robi.
Przecież to jest, kurwa, już najwyższy poziom cheaterstwa i zjebania, kurwa, umysłowego. Ale jest za głupi, żeby pojąć, że my to już wygraliśmy, kurwa, i nie musimy nic robić. O, lag. <laughs> Kurwa, ta sowka na ziemię jest zawsze najlepsza. No już ja pierdolę po prostu. A tu uderzyłeś w powietrze i iskry poleciały, kumasz? Z powietrza.
Dawaj.
Mhm.
Iskry, no ta. Ty no, w sumie.
Uważaj.
Mhm.
Trzeba patrzeć na niego, co tam odpierdala, kurwa. To idziemy w te działka sobie postrzelać, nie? O, idzie na pałę. To postarajmy się przeżyć tą minutę, tak? Zjebałem sobie. Ej, nie służyło mi, dobrze. No. A, zrobił, kurwa, fuj. Ja pierdolę po prostu, jaki to jest set, kurwa. 30 sekund, podskakuj i przeżyj.
Mhm.
Spierdalaj.
Aha. <laughs> No kurwa, nie blokował się nawet, nie, ja pierdolę po prostu.
Aha, o, to było fajne.
<laughs> Super, nie? Chuj. O debil. Przeżyj. Przeżyj cały czas. 10 sekund S-Wing.
Nie poddajesz się łatwo.
Jeszcze się naładuję na koniec, uwaga.
A uważaj, że cię zabiję w tym czasie, kurwa, nie?
A.
No i chuj. Tak się wygrywa z niedojebanymi cheaterkami, z spoceńcami, niedojebami, chuj. <clears throat> Ja pierdolę.
Jednak ruskie to są tak poniżej.
Podludzie.
Poniżej wszystko.